Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty dziewiąty, część druga.
Bo wiele jest naszych występków wobec Ciebie, a nasze grzechy świadczą przeciwko nam. Świadomi jesteśmy naszych występków i znamy własne przewinienia.
Izajasz pisze to w imieniu własnym i całego narodu. Uważa, że każdy człowiek wie, że jest winny wobec Boga i tak naprawdę wie, w jaki sposób zawinił.
Że jesteśmy niewierni i zapieramy się Pana, odwracamy się od naszego Boga, mówimy o ucisku i odstępstwie i wypowiadamy z serca słowa kłamliwe.
Izrael otrzymał prawo od Boga, ale nie był mu wierny. Był zobowiązany czcić Boga, którego wyprowadził z Egiptu, ale tego nie robił i z całego serca starał się samego siebie okłamać.
Dlatego prawo zostało usunięte na bok, a sprawiedliwość pozostaje daleko, gdyż prawda potyka się na rynku, a dla uczciwości miejsca nie ma.
To odstępstwo wobec Boga spowodowało też konsekwencje w życiu społecznym. Nie można wśród takich ludzi wyegzekwować prawa, nie zapadają sprawiedliwe wyroki, a tam, gdzie ludzie się spotykają, nie ma miejsca na uczciwość i prawda nie może się przebić.
Prawda się zapodziała, a ten, który unika złego, bywa plądrowany. Widział to Pan i za złe to poczytał, że nie ma prawa.
Wśród takich ludzi nie ma miejsca na prawdę, ponieważ większość ucieka od tej prawdy. Nie ma też życia człowiek uczciwy. Bóg to widzi i gniewa się.
Widział też, że nie ma nikogo i zdumiał się, że nikt nie występuje. A wtedy dopomogło mu jego ramię i wsparła go jego sprawiedliwość. Przyoblókł się w sprawiedliwość jak w pancerz i hełm zwycięstwa włożył na swoją głowę. Przyoblókł się w szatę pomsty i odział się w płaszcz żarliwości.
Izajasz zapowiada, że Bóg przywróci prawo, przywróci prawdę i sprawiedliwość. Zrobi to sam, bo nikt z ludzi nie jest zainteresowany w zwycięstwie prawdy i sprawiedliwości, ale On, Bóg, dokona pomsty.
Według uczynków odpłaci. Swoim przeciwnikom zawziętością, swoim wrogom odpłatą.
Wyspom też da odpłatę i będą się bali na zachodzie imienia Pana, a na wschodzie Jego chwały, gdyż przyjdzie jak ścieśniona rzeka, na którą napiera powiew Pana.
Przyjdzie czas, kiedy Bóg odpłaci za wszystkie nieprawości. Ta odpłata dotrze nawet do tych ludzi, którzy mieszkają daleko, w miejscach niedostępnych, na wyspach. I wtedy też poznanie Boga rozleje się po świecie, tak jak wezbrana rzeka.
Przyjdzie jako odkupiciel dla Syjonu i dla tych, którzy w Jakubie odwrócili się od występku, mówi Pan.
Przyjdzie czas, kiedy Bóg pokaże, że jest odkupicielem, czyli tym, który swoich bliskich wykupi z niewoli. To się stało, kiedy Jezus umarł na krzyżu.
Co do mnie zaś, to moje przymierze z nim jest takie, mówi Pan. Mój duch, który spoczywa na tobie i moje słowo, które włożyłem w twoje usta, nie zejdą z ust twojego potomstwa, ani z ust twoich wnuków, mówi Pan, odtąd aż na wieki.
Bóg obiecuje, że Jego działanie w narodzie izraelskim nigdy zupełnie nie ustanie. Powiedział Izajaszowi, że te słowa, które on wypowiada i pisze, nie zejdą z ust jego potomstwa. I rzeczywiście Księga Izajasza do dzisiaj jest rozważana wśród Żydów, czytana, choć niewielu z nich zauważa, że zapowiada ona Jezusa.
Dziś wyznajemy Twe zmartwychwstanie, Odkupicielu, światłości nasza, bo w Tobie życie nasze się staje wieczną radością na nowe czasy. Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi, Chrystus bowiem zmartwychwstały w Twoje życie pokój wnosi. Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi, Chrystus bowiem zmartwychwstały w Twoje życie pokój wnosi. I oczekując, aż przyjdziesz w chwale, z wiarą, miłością, mocni w nadziei, chcemy być, Panie, Twymi uczniami, światłością świata i solą ziemi. Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi, Chrystus Zmartwychwstały w Twoje życie pokój wnosi. Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi. Chrystus bowiem zmartwychwstały w Twoje życie pokój wnosi.